Proszę Państwa, zbliżamy się do krowiego poziomu. Cześć. Dasz się pogłaskać?
Wygląda jak z fantasy.
Proszę bardzo. Tutaj mamy karczmę Ogdena. Tak, orety. Pojaśniona karczma, wszystko widać. Tutaj cały czas będzie płonęło ognisko. Cały czas piwko będzie polewane. Proszę Was. No, ostrość. O, tak.
Ognisko, a świetnie.
Tak. Myślę, że karczma około 30 osób pomieści. Super. Super, mi się podoba. Mega.
Byle base.
Plebejskie.
Byle.
Proszę bardzo, drewna do ogniska nie zabraknie. Kurde.
Idziemy zobaczyć tę polanę?
Zaraz, wiesz co? Nagramy najpierw tam. I tam będzie główna gra. I jesteśmy już w grze. Cyk. I in-game. Proszę was. Super, tutaj. A, tamto gdzie byliśmy, to będzie karczma Ogdena, prawda? Tu jest ceramik, prawda? I tutaj prawdopodobnie będzie chata Deckarda Kane'a.
Wiem, gdzie ty leżał.
Co?
Gdzie ty leżał? Ale wiesz, Diablo się dzieje przede wszystkim w podziemiach. Gdzie masz podziemia?
Będą. Wszystko po kolei, cycuś. W jadalni niestety nic nie zdążyłem nagrać, prawda? Ale normalnie, powiedzmy, współczesna. Taka fajna jadalnia jest, prawda? Tutaj co mamy? Drewniarz. Drzewiarz. Nieważne. Widzieliśmy ognisko wewnętrzne w karczmie, tu jest ognisko zewnętrzne, proszę was. Tu będzie grany motyw z Tristram na 100%. Tu będzie z 50 ludzi, proszę was. Proszę bardzo. I dwie fabularne osoby tutaj będą. Tu jest namiot, proszę was, namiot medyka.
Czyli Pepina z Tristram. I tutaj oczywiście Griswolda. No, trzeba będzie to wszystko poukładać. Ale są miecze, tarcze, hełmy, takie rzeczy. Prawda? Więc będziecie mieli co od niego kupować i wykuwać. Nie ma sprawy. Szewc. Nie wiem, czy tego będziemy używać. No, ktoś tutaj sobie może zrobi pokój. Prawda? Jeszcze nie wiemy. Tu się ktoś wiesza. <clears throat> Idziemy dalej. Kopalnia. Uhuhuhuhu, czyli siedlisko zła. Zejście do kopalni. Tam jest, proszę was. Będziemy tam schodzić, żeby ubijać demoniska. Tu myślę, czy nie zrobić czasem takiej areny pseudo, prawda? Oczywiście to wszystko będzie wycięte. No nie. Tutaj, tam będą wchodzić zawodnicy i tu będzie PvP ogólnie, prawda? No ale klimacisko. Jest mnóstwo rzeczy, których nie było w grze, ale to dobrze, bo LARP będzie bardziej po prostu, jak to się mówi, rozbudowany, tak? O, rolnik. Super klimatyczne takie chaty. O, słabo widać, ale zawsze jest. No super, ktoś będzie spał, no, jeżeli mu się będzie podobało. Klimatycznie. Tu jestem. Nauka jazdy konno. Wchodzimy do środka.
Nie mogę, ja pierdzielę, ale to będzie super. Skrzynia z lutem. Ale to będzie super. LARP Diablo, o ludzie. Jest pomysł. I w taki sposób zwiedziliśmy, powiedzmy, to główne miasteczko. Oczywiście nie licząc tej jadalni, która była, no możecie mi wierzyć na słowo, no. Są tam pokoje mieszkalne i jadalnia, prawda? Ale taka współczesna, powiedzmy. Jest prąd, prawda? Będzie wychodek, takie rzeczy, więc wszystko super. Doskonale wszystko. No. I jadalnia jest w takim, no powiedzmy, współczesnym słowiańskim klimacie, tak. Wioska fantasy. Dobra, ale to jest koniec miasteczka. Jeszcze chata wiedźmy oraz kamienny krąg. Oraz może jaskinia. Siedlisko zła. Wszyscy... Albo nie, no nie będę zdradzał fabuły. Zejście do podziemi, proszę was. Studnia, proszę was. A tutaj dom wiedźmy, którego bardziej może nie pokażę, bo chciałbym, znaczy części w ogóle tutaj nie pokażę, ponieważ chciałbym, żebyście, o, wychodek numer 2, żebyście jak najwięcej również pozwiedzali i odkrywali, prawda, to, co mamy tam w zanadrzu. Krowi poziom nie istnieje. Dobra, tam mamy kamienny krąg. Proszę bardzo. Może to nie jest 1 do 1 z Diablo. Zaraz. O kurde. Ale jaja, są runy tutaj. Nie wiedziałem nawet. Jak w Diablo, o kurde. Tamto wygląda jak z Diablo, zaraz pokażę. Ale jaja. Będziemy dotykać w odpowiedniej kolejności, to i nas przeniesie do Super. Ale pomysł, kurde, cytuś. Jasny gwint. I wszystko, co opina wasz wzrok, to jest teren LARPa, tak. Krowi poziom nie istnieje.
Ja sobie.
Ognisko numer 3. Proszę was, jeszcze zauważyłem, że tutaj są jakby takie świetlówki, no nie? Tam jest jedna pod kamieniem, tu jest jedna.
Chodź, ładnie to.
Tak, nie, to. Bo jak w Diablo dwójce naciskałaś, no nie, na kamień, to takie niebieskie światło było. I to jest to, to daje takie niebieskie światło jak w Diablo, nie? Kozłoludy stamtąd będą wychodzić.
No, pozwolę. Ja myślę, że będziemy sobie
No, ta wielka chata to będzie jadłodajnia i tak dalej, ale współczesna, tak.